Martyna Ulatowska-Pieruk, witam serdecznie w kolejnym wydaniu Miejskiego Programu Informacyjnego. A dziś m.in. przygotowania Rybnika do organizacji Kongresu Miast Partnerskich, podsumowanie kolejnego etapu projektu Nowoczesny uczeń w nowoczesnej szkole oraz wernisaż znakomitego artysty Andrzeja Jana Piwarskiego.
W związku z przypadającą w tym roku 50. rocznicą podpisania umowy partnerskiej pomiędzy Rybnikiem i francuskim Saint Vallier, Urząd Miasta prosi wszystkich, którzy dysponują materiałami archiwalnymi dotyczącymi współpracy obu miast, o ich udostępnienie na potrzeby organizowanej wystawy. Ekspozycja ma być dostępna dla mieszkańców Saint Vallier od maja do czerwca bieżącego roku. Wystawa o tej samej tematyce ma również zostać zorganizowana na przełomie września i października bieżącego roku w naszym mieście. Współpraca z francuskim Saint Vallier nawiązała się dokładnie 5 lipca 1961 roku.
Tutaj trzeba podkreślić, że jest to współpraca pionierska w skali kraju, bo tutaj jest to, jak mi pamięć myli, pierwsza umowa tego typu podpisana w Polsce.
By uczcić przypadającą w tym roku 50. rocznicę współpracy, prezydent Adam Fudali zwrócił się do Związku Miast Polskich z prośbą o pomoc w organizacji uroczystości. Miał bowiem zamiar zaprosić na nie wszystkie miasta, z którymi podpisał umowy partnerskie. Jak opowiada Andrzej Porawski, dyrektor Biura Miast Polskich, decyzją Forum Europejskiego postanowiono zorganizować właśnie w Rybniku Kongres Miast Partnerskich.
Kontrkandydaturą nieoficjalną Rybnika była Nicea, ale przegrała z Rybnikiem.
Organizacja kongresu to ogromne przedsięwzięcie, mówi Sylwia Jaroch z Wydziału Rozwoju, Promocji Gospodarczej i Integracji Europejskiej.
Będzie to impreza o charakterze międzynarodowym, jak najbardziej. Głównymi partnerami miasta w tym przedsięwzięciu będzie Rada Gmin i Regionów Europy. Jest to organizacja, która jest, można powiedzieć, partnerem Komisji Europejskiej we wdrażaniu programu Miast Partnerskich oraz Związek Miast Polskich.
Jak opowiada Sylwia Jaroch, od 29 września do 1 października Rybnik będzie gościł 300 przedstawicieli miast i regionów Europy. W czasie paneli dyskusyjnych i spotkań przede wszystkim będą wymieniać się oni doświadczeniami.
Ale oczywiście skoro przyjeżdżają do Polski, no to trochę im się Rybnik pochwali Rybnikiem.
Jak mówi prezydent Adam Fudali, miasto będzie się chwalić przede wszystkim swoimi walorami.
Co udało się zrobić między innymi również dzięki środkom Unii Europejskiej, to też chcemy wyraźnie podkreślić. Część spotkań będzie na naszym kampusie, to będzie dodatkowa promocja naszego kampusu.
Patronat nad kongresem objął przewodniczący Parlamentu Europejskiego Jerzy Buzek oraz prezydent Rzeczpospolitej Bronisław Komorowski. Osoby, które dysponują archiwalnymi materiałami dotyczącymi współpracy Saint Vallier, mogą je przekazać do 31 marca w Muzeum w Rybniku.
3 marca odbyła się konferencja podsumowująca kolejny etap projektu Nowoczesny uczeń w nowoczesnej szkole. Jak podkreślali koordynatorzy projektu, jak do tej pory przebiega on bardzo sprawnie.
Najważniejsze sukcesy, myślę, to to, że tak naprawdę wszystko idzie zgodnie z planem, tak? Czyli to, co sobie założyliśmy, realizację pewnych działań i gra samorządowa ubiegłoroczna i kolejna edycja gry, którą dzisiaj chcemy inaugurować, szereg kursów akademickich, które tak naprawdę cały czas się realizują i coraz większe, rosnące zainteresowanie młodzieży.
Jak udowodnił projekt, młodzież licealna potrzebowała tak atrakcyjnych zajęć i kursów, jakie oferuje Nowoczesny uczeń. Oferta jest bardzo szeroka i różnorodna i może zadowolić każdego. Pozwala również poszerzyć wiedzę ucznia, zainteresowanie i jego horyzonty. Przekonała się już o tym młodzież z drugiego liceum ogólnokształcącego.
Wszystkim nam dało to możliwość pogłębiania zainteresowań, szczególnie w wypadku zajęć z robotyki, dlatego że zestaw, z którego korzystaliśmy, jest kosztowny, dostęp do niego nie był łatwy, a dzięki tym zajęciom możemy pracować na takich urządzeniach.
Połączyliśmy przyjemne z pożytecznym, gdyż zajmujemy się budowaniem robotów z Lego, co no, zabawa jest w tym, że możemy je budować, a no, pożyteczne to, że jak zbudujemy już danego robota, to trzeba go zaprogramować i wykorzystać wiedzę zdobytą na lekcjach informatyki.
Każda rybnicka szkoła ponadgimnazjalna w ramach projektu organizuje ciekawe zajęcia nie tylko z informatyki i robotyki, ale i fotograficzne, malarskie, językowe, teatralne, dziennikarskie. Swoimi dotychczasowymi osiągnięciami uczniowie mogli się pochwalić w czasie konferencji, na której też otwarto oficjalnie drugą edycję gry samorządowej zatytułowanej Rybnik Przestrzeń Młodych.
To będzie, myślę, też bardzo ciekawe przedsięwzięcie, służące temu, aby młodzież przyswajała sobie w takiej formie zabawowej też trochę edukację obywatelską, czy generalnie to poczucie obywatelskości.
W najbliższym czasie projekt nadal ma się rozwijać poprzez realizację programów edukacyjnych w szkołach. Co ciekawe, młodzież może również proponować formę zajęć. W tym roku rusza realizacja programu ograniczenia niskiej emisji dla miasta Rybnika, dzięki któremu można dostać sporą dotację na zainstalowanie baterii słonecznych. Ile dotacji można dostać na solary?
Ta dotacja nie może przekraczać 50% kosztów instalacji solarnej, całości instalacji, ale również nie może przekraczać kosztu wymaganego tym programem, czyli 7,5 tysiąca złotych.
By rozeznać się, ilu chętnych będzie na baterie słoneczne, w zeszłym roku Urząd Miasta przeprowadził ankietę. Okazało się, że zgłosiło się bardzo wielu chętnych, dlatego urzędnicy postanowili startować o dofinansowanie na program do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Fundusz przyznał 750 tysięcy złotych pożyczki, które mają wystarczyć na zabudowę 100 instalacji solarnych.
Chętni mieszkańcy muszą jednak ponownie złożyć wnioski o dofinansowanie. Dzięki programowi jest szansa, że powietrze w Rybniku będzie czystsze.
My żyjemy w środowisku, w którym powietrze jest dosyć mocno zanieczyszczone. Wobec tego staramy się wpłynąć na zmianę tego powietrza poprzez możliwość zabudowy instalacji, które zmniejszają emisję do powietrza.
Jak podkreśla wiceprezydent Michał Śmigielski, solary są nie tylko ekologiczne, ale i ekonomiczne, bowiem ich zakup bardzo szybko się zwraca. Osoby niepełnosprawne w Rybniku bawiły się na balu karnawałowym. W czasie imprezy spotkali się podopieczni Szkoły Życia, Domu Środowiskowego, Ośrodka Rehabilitacyjnego imienia Jana Pawła II oraz zaprzyjaźnione placówki zajmujące się osobami niepełnosprawnymi. W czasie oficjalnej części wręczono statuetki osobom zasłużonym, współpracującym z Rybnickim Kołem Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym oraz podziękowania również gościom przybyłym na bal.
Jest to 21. bal w naszym stowarzyszeniu, a więc od 21 lat organizujemy taką imprezę we współpracy ze szkołą, która tutaj numer 11, szkołą podstawową.
Statuetki otrzymali m.in. prezes Spółdzielni Mieszkaniowej czy przedstawiciele urzędu, których stowarzyszenie chciał uhonorować za długoletnią współpracę.
Na balu będą również oprócz tańców integracyjnych, gdzie młodzież się będzie bawiła, będą też takie przedstawienia na wesoło.
Bale są bardzo potrzebne, gdyż integrują środowisko społeczne, w których żyją osoby niepełnosprawne. W Muzeum Miejskim można oglądać wystawę Andrzeja Jana Piwarskiego Ślady Nadzieje 1970-1980-2010. Jest to wystawa zorganizowana z okazji 30. rocznicy powstania NSZZ Solidarność i 90. rocznicy urodzin księdza Franciszka Blachnickiego. W salach muzeum obejrzeć można pracę wybitnego artysty i dokumentalisty naszych czasów. Miał on swój wernisaż 28 lutego. Goście, którzy przybyli na spotkanie z artystą i z jego żoną Barbarą, również malarką, mogli dowiedzieć się historii poszczególnych wybitnych dzieł. Ślady Nadziei to cykl obrazów bezcennych z dwóch powodów: kunsztu malarskiego i waloru edukacyjnego. Obrazy Piwarskiego to nie tylko świetne płótna, ale i wyjątkowe, bo oparte na emocjach źródło historyczne. Nadzieje bowiem to cykl obrazów, dla których inspiracją był sierpień 80 roku i związane z nim oczekiwania. Artysta, podobnie jak wielu Polaków, angażuje się w rozwój struktur Solidarności. Ślady z kolei to ślady krwi, które pozostawiły lata 70. na bruku i w pamięci artysty. Wszystkie dzieła są fascynujące dzięki wspomnianemu kunsztowi wykonania, ale i ze względu na ich prawdziwość i ekspresję. Andrzej Jan Piwarski wraz z żoną mieszkają i tworzą obecnie w Berlinie, jednak jak zapewniali, chętnie goszczą na Śląsku i w Rybniku.
Seniorzy z dzielnicy Meksyk potrafią się bawić. Dowód tego dali w czasie balu, na którym było wszystko, co na takich imprezach być powinno. Był więc zespół muzyczny, byli artyści, m.in. Ślązaczka roku Marta Twardzik, były stoły uginające się od przysmaków, a przede wszystkim byli najważniejsi goście, czyli seniorzy.
Tak to już jest tradycją, że tak styczeń, luty, bo to różnie bywa od pogody, robimy spotkanie z seniorami dzielnicy, czyli osoby wszystkie, które ukończyły 75 lat. Jest opcja też, że mogą przyjść zawsze z osobą towarzyszącą.
Okazuje się, że tak zwane starsze pokolenie, starsze może jest, ale tylko w metryce, bo zapału i wigoru nie brakowało nikomu.
Troszeczkę potańcówki się przyda na stare lata, kości rozprostować.
No to jest jedna przyjemność spotkać się z osobami takimi. No a w ogóle zorganizowane to jest fantastycznie.
Doroczny bal seniora to tradycja dzielnicy Meksyk, na którą starsi czekają cały rok, bowiem jest to okazja do spotkania się z przyjaciółmi, zawarcia nowych znajomości, a przede wszystkim do szampańskiej zabawy. Aż 116 zawodników zgłosiło się do zawodów BouldeRING 2011, jakie odbyły się w Niedobczyckiej Cechowni 26 lutego. Na czym dokładnie polegały?
Zawodnicy mają do pokonania 15 boulderów, czyli takich w slangu, że tak powiem, przystawek, problemów w czasie 100 minut.
Konkurencje nie były proste, bowiem bouldery rozrzucone były na kulach, pochylni, pionie oraz na tak zwanym kompusie, także każdy mógł podnaleźć swoją ulubioną formę i powspinać się po łatwym i po trudnym. Dodajmy, że wspinano się bez liny, ale z asekuracją. Wspinaczka jest coraz bardziej popularnym sportem, chociaż nie najłatwiejszym.
Trudny. No wiadomo, wszyscy chodzą, znaczy poruszają się w poziomie, a nie w pionie. Ale to dla każdego coś. No są duże chwyty, połogie ściany, czyli położone, także spróbować można.
W czasie zawodów BouldeRING zbierano również pieniądze dla Pawła Wyrwy, który od kilku miesięcy walczy z rakiem.
W marcu i w kwietniu w trakcie dzielnicowych spotkań sprawozdawczo-wyborczych wybierać będziemy swoich przedstawicieli w radach dzielnic. W związku z tym, że w marcu i kwietniu bieżącego roku kończą się czteroletnie kadencje rad dzielnic, koniecznym było zarządzenie nowych wyborów. Zasady i tryb przeprowadzania wyborów do rad dzielnic zostały określone w statutach dzielnic. Do Rady Dzielnicy wybieramy 15 osób, za wyjątkiem najliczniejszej dzielnicy Maroko-Nowiny, gdzie rada liczy 21 osób. Prawo wybierania przysługuje osobom zamieszkałym stale na terytorium dzielnicy posiadającym czynne prawa wyborcze. Już dzisiaj zachęcamy wszystkich do licznego uczestnictwa w wyborach. A pierwsze spotkanie wyborcze odbędzie się w poniedziałek 14 marca w Domu Kultury w Boguszowicach. Następne dwa we wtorek 15 marca w Szkole Podstawowej nr 20 w Gotartowicach oraz w Harcówce w Ligockiej Kuźni. Dokładny harmonogram spotkań wyborczych można znaleźć na urzędowej stronie miasta www.rybnik.eu. To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu Miejskiego Programu Informacyjnego. Dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień.